Hejka, to Alex Blackrose i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w Królewskiej Opowieści trzy, Kres Świtu. Jesteśmy dokładnie w dodatku. Skończyliśmy już główną opowieść i aktualnie szukamy Dali, bo jest fajtłapą i ją porwali. No, e, więc e, musimy z tą panią porozmawiać. A najpierw jej kradniemy rzeczy, bo...
Ouchies! A human? How did you get here? Never mind, are you after that beast? Take this, you will need it.
Ulecz skrzydła małej wróżki. I tu jeszcze coś jest. Uchwyt. Potrzebujemy uchwytu. I mamy łapę jedną <laughs> z trzech. I co teraz? Aha. Już wiem, co teraz. Łapencja. Jeszcze jednej nam brakuje. Hmm.
My wings are broken, can you heal me? My wings are broken, can you heal me?
Nie potrzebuję teraz amuletu? A, jeszcze tu. No dobra. Okej, zrobiliśmy jeszcze linę tutaj i podejrzewam, że... Yy, o co chodzi? Ale się udało. Eee... Łapa! Teraz wracamy. Cyk, pyk. To wszystko? Uhu, sokoli wzrok. Ale wracamy. Uchwyt. Powinno usunąć zamki na... Okej. Teraz mogę? Okej, nie, to nie. A. I to pewnie mikstura lecząca. Nie? Eliksir powodujący odrastanie. To za chwilę. <laughs> Brakuje dźwigni tutaj. Tutaj co? Kradniemy rzeczy. Więcej się nie dowiemy. To teraz będziemy powoli kombinować. E, czyżbym miała to połączyć z hakiem? I teraz cyk. O. Już mamy wszystko. A co to są dźwignie? Okej. Tu potrzebujemy coś, co nam zapali. Jedna z świetliczki. W taki brutalny sposób je wykorzystywać. Już czuję, że muszę kolczyk umyć, <laughs> bo mnie boli. Cały czas zahaczam. Dzisiaj nie wiązałam włosów i to dlatego. Trzy kamyczki. Aha, tu jest ten ognia. Węgielki żarzą się bardzo mocno, nie mogę podnieść ich gołymi rękami. No dobrze. Gdzie teraz się mamy pojawić? Nie, to jest do metalowy talerz. Oni mi dają rzeczy, ja nie mam pojęcia. Czyżbyśmy te węgielki musieli tu dać? Powiem wam, że nie wiem. <laughs> Oczywiście, jak zawsze coś pominę. O shit. Aha, mam naśladować, dobrze wiedzieć. Proszę powiedzieć receptura.
Okej. Nie mam cztery, pięć. No cóż. To musieliśmy cały staw zaangażować, żeby zrobić jedną miksturę. Niech już, nie, niech już im tam będzie, nie? Nie będę się spierać.
You did it! I can fly again! I will go and find help to fight that thing, and you go after it.
Nice.
This will help you on your path.
Jej, dźwignia. Widzę, widzę te mrugania i mnie to denerwuje. Easy. O, dalej.
The gargoyle took the Heart of Magic. It is an ancient artifact which keeps this world alive. There is too much power for one person to handle. We have to put it back inside the tree or this land will die.
Masakra, wy nie umiecie mieć takich, nie wiem, normalnych artefaktów, a nie... No, no wszyscy zginiemy, no. Masakra. Okej. Mamy dużego motyla. Jeszcze mały motyl. A jeszcze muszę dzisiaj siedzieć.
It is already corrupting the land. We have to hurry.
Auć, boli, nie dotknę bez rękawiczek. Jerzyk. O, Dalia tam poszła. A po co nam te, te dachówki? Po prostu do alchemii, rozpoznałem go wszędzie, jak i na przenośnym coś tam, coś. Jajo carskie.
Okej. Najpierw damy motylka. <laughs> Dobra, najpierw zrobię to, potem damy motylka. Mamy grzyba. Aha, to... to... <laughs> Nie będę kwestionować. Kombinacja dla tego zamka pojawiła się zaraz coś tam. Ale mogę to. Aha, cięcie to tą dachówką, dobra. Po co mi toksyczny cierń? A, dobra. To ma większe, więcej sensu, wam powiem. Naprawdę. No chyba trafił. Nie wiem, jaki to jest wzór na to, ale... A, kruszenie soli. Okej, no to jeszcze tylko te jajco nam zostanie. Ale my te kółeczko widzieliśmy gdzieś... O, tu było. I teraz mam ten kryształek. Ten kryształek jest tu na dole. Okej. I teraz możemy robić to, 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 to dziwne, co one chcą. Dobra, i się możemy pozbyć chwastów. Jupi! Mina mi się tu buntuje pod piórkiem. A, nie mogę nic kliknąć.
I'm back! I brought help! Just tell us what to do!
Sama jeszcze nie wiem. A, mam trzy wróżki w ekwipunku. Nice. A to już będzie ostatnia. Ostatnie miejsce.
The three of us should hide and attack from different sides. Eliana, can you find places for us to conceal ourselves?
Spoko. Zaraz coś ogarniemy, mordy. Jupi! Dobra, no to idź. Ej, dobrze, nie mam koniczyny. No chyba, że któraś z wróżek stanie.
No i co? A, mógłbym się wrócić. Coś. I wszystko jasne. Która się tam chowa? Okej, teraz już z nim walczymy. Ogólnie to wywaliło mi słuchawkę. A ja nie wiem, jaka była sekwencja wróżek. No, od, odpięła mi się słuchawka, ale musiałam z całej gry wychodzić i kombinować w ustawieniach, żeby mi się to... Shit, zaś nie widziałam! Aha, no tak zapomniałam, że... Co? Ulżynie symboli pracując się proszę jeden. Och my god. Dobra, na chybił trafił jak zawsze, ale zadziałało. Co, zaprowadziliśmy harmonię w świecie? Jej, impreza wróżek. No ja, że jestem jakąś tam przyjaciółką. Ha! Proszę we mnie nie wątpić. Dobra. I to inaczej. To jest więcej i osiągnięcia. No, dwóch mi brakło herbów. Okej, czyli brakuje mi tylko kolekcjonerka. I muszę zdobyć te dwa przedmioty. Ale to sobie w wolnym czasie zrobię. I po prostu... No, tak jak te elfy. Elfa. Mi się wydaje. <laughs> Że tam, gdzie były te elfy. No, ale to... Mam nadzieję, że wam się podobało. No i że usłyszymy się następnym razem w jakiejś innej serii. Pa, pa!